Uwaga! Zaczynamy wielki wyścig wokół wulkanu!
Tak jest.
Słuchajcie, słuchajcie, nagrodą jest dla wygranego. Ten, kto wygra, dostaje sto złotych od drugiej osoby w realnym życiu! <laughs> Ha, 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 ha.
O prawdziwą kasę?
Hycel. Tak, czekam na sto złotych od ciebie, bo na pewno ja to wygram. <laughs> Ha, ha, ha.
No tak. Patrz, ja już zaczynam.
O! Dobra, dobra, jak to zaczął w ogóle? Ja też tu wleciałem, nie, tego nie wiedziałem.
Oj, oj, oj.
Wow, dobra, mamy tylko jedno życie.
Hop, hop.
O! Dobrze, że się już całe pokazało.
Hop, hop.
O!
Hop.
Nie!
<laughs> Dawaj, no.
Odradzam się, odradzam się. Spokojnie.
Widzę, jak wygrywasz właśnie.
Wygrywa, wygrywa, po prostu się nie skupiłem.
<laughs> Tylko uważaj, bo tutaj jak spadniesz na trawę, to też giniesz.
Hop, hop. Dobra, dobra, dobra. Nawet jak spadnę z małej wysokości, to też zginę? Czy to po prostu...
Tak, tak, tak.
Okej. Okay. O!
A!
<laughs> A faktycznie. To nieźle. Ale... Ale upadł. <laughs>
Spokojnie, i tak cię dogonię. A.
O! Dobra, udało się, idealnie, dobra, dobra, patrzcie na mnie. Ha! Dobra, będę tam na szczycie tego wulkanu. Tam czeka na mnie sto złotych od Hycla. A, o!
No tak, dostaniesz na pewno.
Spadłem! <laughs> O nie, nie, nie.
Ja też, a niech to.
O nie, do tego samego punktu. O nie! Znowu, znowu!
O, ja też, o nie. <laughs> Ale z nas łamagi.
O nie, o nie, o nie! O! Nie uderzaj mnie, nie uderzaj mnie! Dobra, lecę, lecę!
Aha, wpadaj do lawy, kocurze.
O! Nie, nie, nie! O nie, znowu, dobra, dobra. Coś tam słabo idzie, ale dobra, dobra, żartuję. Ja jestem kotem.
No bo jesteś słaby.
O! O, <laughs> znowu wpadłem, ja cię kręcę.
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Teraz, teraz, teraz. Hop!
Musimy się skupić, bo ja też zginąłem już z pięć razy.
Hop. Dobra, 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 teraz skup się. Nie! O ty łotrze! Trzy, aj!
<laughs> No dawaj, kocie psoci, dawaj, dawaj, dawaj.
O nie, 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 nie. Idź, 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 idź!
No chodź tu, chodź tu.
Nie, nie, idź, idź na wulkan, to może dostaniesz sto złotych ode mnie. Tak go wyprzedzę.
O, no dobra, idę.
<laughs>
Albo nie.
O, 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 o nie, o, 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 no, idź stąd, przestań.
A, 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 nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Nie chcę na trawę.
Nie.
O, o,
Na trawkę, już, tam gdzie ko kocie miejsce.
o, wpadaj do wulkanu.
<laughs>
Ej, mieliśmy przechodzić wyścig, ty, a nie się bić. Dobra, dobra.
No dobra, no to przechodzimy.
Dobra, dobra, dobra. Uwaga, hop. O nie! O ty!
<laughs>
O ty! Dobra, dobra.
No chodź do mnie.
O ty! A! Dobra, dobra, idealnie przeskoczyłem. O! O! Nie! O, wyhamowałem.
No chodź, chodź, chodź.
Uff. Już idę, już idę, patrz. Zobacz, tam leci bocian! O, o, o nie!
A!
Też zleciałem, za, jeden skok za dużo.
<laughs>
Serio?
Oj, nie.
Dobra, nie popychajmy się już, słuchaj, musimy się skupić.
Dobra, musimy się skupić.
Zaczekaj. Skupiamy się i teraz przejdziemy to za pierwszym razem.
Dobra, dobra, dobra.
Skup się!
Dobra, ja chcę do kolejnego checkpointa, chociaż gdzie jest kolejny checkpoint?
Skup się!
Eee.
No, za tymi drzewami, co tam na nas czekają.
O, o, idealnie, dobra, dobra, teraz lecę po prostu. O, nie będę się zatrzymywał, to trochę nadgonię dystansu. Eee, to, to jest trudny skok. O! Dobra, uwaga.
A!
Uwaga. Hop! Jest, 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 jest. Dobra.
Ale zaraz mnie wkurzy ten parkour, naprawdę. Zobacz, jaki to jest wielki wulkan.
O, o, idealnie, idealnie.
Jak my mamy to przejść?
O, to jak, to jak są daleko, hycel. E, ty to zbudowałeś?
Jak mamy to przejść, się pytam.
A kto to budował? Ja cię... O, o, o nie, znowu spadłem.
No nie wiem, na pewno nie ja.
Chwila, chwila, chwila.
No ten parkour jest bez sensu. Dajmy sobie kilka prób.
Nie.
Jak nie przejdziemy, to trudno. Czy musimy przejść?
<laughs> Ja chcę sto złotych od ciebie, więc musimy przejść.
No dobra, najwyżej to... A!
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
To w ogóle będzie chciało oglądać, jak dwie łamagi robią parkour.
O, o. <laughs> No jak to kto? Ja tam dojdę, spokojnie. Dobra, o! Dobra, udało się.
No tak, na pewno.
Teraz jest łatwe, teraz jest łatwe. Już pamiętam, jak to było. Na te płotki trzeba wskoczyć. Uwaga.
Szkoda, że nie ma tu licznika śmierci, bo zginąłem chyba z piętnaście razy.
O! O! Byłem! Ajajajajaj. Hycel. <laughs> Znowu spadł.
Ten parkour to chyba zły pomysł, słuchaj.
Ojej, oj, oj.
No, <laughs> padamy na pierwszej przeszkodzie, no co jest?
A! Chwila, chwila, ja naprawdę jestem świetnym skoczkiem. Ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj ze mną. O! Znowu wpadłeś?
To ty jesteś Adam Małysz?
Tak, tak, jestem Adam Małysz, tylko kot. Ja poluję na myszy. O! Znowu spadłem. O!
Musisz się skupić, a nie o myszach myśleć.
O nie, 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 nie! Dobra, dobra, dobra. Skup się, skup się. Pierwsze tutaj są takie leciutkie skoczki, leciutkie. I tutaj jest daleki, okej, chwila. Hop! <clears throat> Idealnie. Teraz tutaj. Tutaj też jest daleki. Dobra.
Dawaj, kocie psocie, wspieram cię.
Nie. Wspieraj mnie, wspieraj. Op! Dobra.
Zobacz, zobacz mnie, gdzie ja jestem.
O! Ja też, ja też tam prawie raz byłem, tylko na tych drabinkach spadłem.
Dawaj, dasz radę, dasz radę, wspólnymi siłami.
Dobra, uwaga. O, jestem!
Dobra, widzisz? I chodź, i teraz tutaj w prawo trzeba iść.
Dobra, gdzie teraz? Nie spadnij na tych drzewach, <laughs>
No uważaj, teraz tam, ale tam będzie najgorsze, łańcuchy i ja tego nie dam rady przejść chyba.
Teraz jest łatwo. Dasz radę. A jak nie dasz rady, to płacisz mi stówę. Dobra! <laughs> Ha, I teraz ja. Op, op. O, łańcuchy teraz są przede mną. To będzie ciężkie.
Mm, ja chyba zrobiłem kupkę w majtki.
Op. O, patrz! <laughs> O! No to zobaczył. Tak zobaczył, że spadł. <laughs> Ha, ha, ha.
I tak cię dogonię, zaraz ty zlecisz.
Ta, ty jesteś kupa. <laughs> Ha, ha, ha.
O, o, udało się, dobra, dobra, musiałem się na tym naprawdę skupić i teraz zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest malutkie. Eee. Dobra, dobra.
Słuchaj, kocie psocie.
Na ten szczyt tego wulkanu, tam na górę. Dobra.
Zaraz włączę tryb kreatywny i przejdę to...
Nie, nie, nie.
Przejdę to jak prawdziwy haker.
Gramy na survivalu, nie ma kreatywnego. O! O, udało się. Dobra, patrz, Hycel. Doszedłem do level jeden. O, je, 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 je.
Masz pierwszy checkpoint.
O, pierwszy checkpoint nareszcie. O, ten dźwięk, o. Tak, dobra, nawet trzy razy zrobiłem te, ten checkpoint, na wszelki wypadek. Jak spadnę, to się tutaj teraz pojawiam. Masz motywację, żeby przejść, ha, ha, ha. O, o, co się stało teraz?
Aaaa!
Czemu ja tu... Chwila. Chwila, coś się zaraz stało. O! O, nie, nie można na czer- nie można na czerwone.
Co się stało?
Nie można na czerwone stawać, bo zginiesz. O, ja cię kręcę.
Naprawdę?
Tak, stanąłem na czerwony i zginąłem, ale jest jakiś powiększony skok teraz chyba. O, a nie, to był tylko na pierwszy, na pierwszy skok. Ojej, ojej, ojej. O, o.
Ale spierdoła.
O, o, no nie, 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 w ogóle nie wyskoczyłem. Chwila, co się dzieje, co się dzieje, dobra. Skup się. O, o, idealnie, dobra, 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 dobra. I teraz, gdzie ten hycel? Tam z tyłu, cały, cały czas na tych pierwszych przeszkodach. <laughs> Oj, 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 znowu spadłem. O.
Dzisiejszy dzień nie należy do moich najlepszych, naprawdę.
Chwila, hycel, wiesz jak tutaj jest? Tutaj jest tak, że niebieskie wybijają bardziej, a czerwone giniesz. Teraz się dowiedziałem, bo zobaczyłem, że jak skoczyłem z niebieskiego, to mnie bardziej wybiło. O, udało się na schodek, dobra.
Co robią zielone?
E, nie ma tu zielonych. <laughs> O, dobra, dobra.
Zielony, zielony, robię sobie zielony.
Zielony. <laughs> A tu jest zielono, ale też strasznie wulkaniście. <laughs> Dobra, o!
Zaraz mnie coś trafi, naprawdę, przysięgam, zaraz mnie coś trafi, ja tego nigdy nie przejdę.
No dobra, dobra, jakoś musisz sobie przynajmniej do pierwszego checkpointa podleć, niech, niech ci będzie. Ale dalej, oj! Spadłem. O, zrób sobie checkpoint tutaj. Łotrze. <laughs> Niech będzie, że dostaniesz trochę fory i tak dalej nie przejdziesz. Teraz są najcięższe. Uwaga. Hop. O, dobra, dobra. I hop. Hop, dobra.
Jakie to jest dziwne.
Patrz, jaki ja jestem dobry.
A co robią brązowe?
O! O nie.
<laughs> Co robią brązowe?
Brązowe? Słuchaj, one pachną.
Brązowe to kupa?
Tak, pachną tak trochę. <laughs> Nie no, żartuję.
Patrz, jaki jestem dobry.
Te brązowe są przyjazne, fajne.
<laughs> Ale się podjarałem.
Co to było? <laughs> Dobra, op. Aj, znowu.
No nie mów.
A jak jeszcze daleko do szczytu, hycel. <laughs> Co ty tutaj wymyśliłeś?
A gdzie jestem? Ja nie mogę.
Dobrze, dobrze. Chociaż to ja wymyśliłem, to był mój pomysł, żeby założyć się z nim o te sto złotych, bo ja wiem, że ja to wygram. Ha, to akurat jestem pewny. O! Znowu spadłem. Te drabinki są mega ciężkie. O! Dobra, dobra. Z niebieskiego.
Tylko mnie nie zrzucaj, bo nie wiem, co ci zrobię.
Hahaha, no zobaczysz. O! Dobra, nie na czerwone, nie na czerwone, nie popełnię tego błędu. Teraz to jest, to jest najcięższe. O, znowu nie mogę na ten schodek.
Wiesz, że te drabinki są dookoła tej...
Wiem, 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 że są dookoła. Ha, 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 ha.
Ja też się o tym dowiedziałem.
No, jak tam ci idzie? Ha, ha, ha.
Słabo, bardzo słabo, słuchaj. Bardzo, bardzo słabo.
Właśnie widziałem. Trochę ci w tym pomogłem. Ha, ha, ha. Dobra, dobra, uwaga.
My tego nigdy nie przejdziemy.
Przejdziemy, ja to wiem, jak to przejść. Hop. Dobra. Teraz się uda. O, no, o, dobra.
Chyba gorszych graczy parkura nigdy w życiu nie widziałem.
O. Dobra, dobra, to było dobre. O, udało się znowu. O, jest, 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 ostatnia. O, jest, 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 udało się, hycel. O, dobra, chwila.
Ale jesteś...
O, jest.
W końcu jesteś kotem, to czym się tu chwalić?
No zobaczcie, kotem na tle tego wulkanu. <laughs> Ha, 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 ja tam się wspinam. O, o tu jest jeszcze zielone coś robi, chwila. Eee, o, o, nie gadajcie, że to mnie cofnie do tego pierwszego. O, <laughs> teraz te drabinki znowu przede mną, nie. O, dobra.
Mnie też one czekają.
O, chwila, chwila. O, widzowie!
A, ale mnie wybiło do góry, wow!
Widzowie, dajcie znać, jak myślicie, że nam się to uda w ogóle. <laughs>
Zobacz, gdzie jestem. Patrz.
Gdzie ty jesteś? Jak tam dotarłeś?
No, jestem taki dobry po prostu.
Taki dobry jesteś? E, na pewno. A, tak.
Robią zielone.
Nie wiem, co robią zielone, ale ja też jestem dobry, zobacz. <laughs> O, nie!
Nawet...
Dobra, hycel, lecimy do drugiego checkpointu.
Tak, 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 to było zdecydowanie za trudne. Chodź tutaj.
Idę do ciebie, do drugiego checkpointu, tu jest.
Tak.
Powiedzmy, że póki stawiamy na równo zasady, to jeszcze jakoś ta gra ma sens.
Tak, po prostu jesteśmy tak słabi, że nie możemy przejść parkuru dla dzieci.
<laughs> No faktycznie. O! Znowu spadłem, ja! Chwila, dobra, lecę do tego drugiego checkpointu, ja tam nie zrobiłem checkpointu. Ach. Teraz, teraz zrobię.
Chwila.
Nie damy rady tego przejść, to jest za trudne.
Hop. Dobra. No to jak wtedy robimy, hycel? Co uważasz? Co robimy z tymi, z tymi sto złotymi dla mnie?
Patrz, gdzie ja jestem. Patrz, gdzie ja jestem, lepiej zobacz, tu jest jakiś bóg ma mapy.
Gdzie ty jesteś? Chwila.
Na trawie, chodzę po trawie, patrz w swoją lewą stronę na ziemię.
Tutaj? O, widzę cię. Ej, ja też mogę? Ej, ja też mogę. Na kreatywnym można. Ha, ha, ha.
A ja nie mam kreatywnego, tylko normalny.
Aha, to to nie wiedziałem. Hycel.
Nie, ja proponuję po prostu znaleźć jakąś o wiele lepszą mapę. Może po prostu widzowie będą wiedzieli, jaka mapa będzie bardzo łatwa dla nas, bo tą chyba przesadziliśmy.
Hmm. No, ale...
I proponuję, że z racji tego, że nie dałeś rady, to musisz ty mi dać te sto złotych.
Ja nie dałem rady, zobacz gdzie ja jestem. Hycel, spójrz w górę. Spójrz tutaj na górę wulkanu. Halo. Nie widziałeś?
Ale ty zdajesz sobie sprawę, że tam nie ma końca tego parkuru, tylko...
Patrz! Wow, welcome to wulkan! Wygrałem! <laughs> sto złotych dla mnie, hycel.
Oj, słuchaj, kocie psocie, grabisz sobie i to bardzo.
Widzowie, napiszcie mu, że ma mi dać sto złotych. Nie wymiga się. <laughs> Jestem już w środku.
Mm. Niech widzowie zdecydują, czy faktycznie uczciwie to wygrałeś, czy też nie, bo wydaje mi się, że trochę oszukiwałeś.
Czy ja wiem, co oszukiwałem? <laughs> Po prostu trochę tutaj po swojemu to zrobiłem.
Wow. A dawaj w tym wulkanie jeszcze sobie pochodzimy.
O, dobra, dobra, lecę do ciebie. Uuu! Fajny ten wulkan, co? Patrz. Jacuzzi, hycel. <laughs>
Patrz.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj jest też parkour. Faktycznie. Dobra, zmieniam w takim razie na survival. Lecimy. A! O nie, to nie był dobry moment.
<laughs>
<laughs> Dobra, hycel. Wiadomo, kto wygrał.
Ale się bambik.
Zasa- zasady były proste. Zasady były następujące. Kto pierwszy na wulkanie wygrywa. Ja byłem pierwszy.
No, czyli ja wygrałem, tak?
Czyli ja wygrałem, tak? Dokładnie. <laughs>
I ja, patrz.
Co to? Patrz, co tu się stało, hycel.
Zobacz na tablicę po prawej stronie, a później powiedz, kto komu daje pieniądze.
Wow. Thanks! Wow, udało się, hycel. Przeszliśmy to. Zobacz, ta cała mapa nam się odblokowała, mi się pokazały napisy, nie tobie.
To ja wygrałem.
Wow.
No ale ja mam dziesiąty poziom i kliknąłem przecież ostateczną płytę. Zobacz po prawej stronie.
Naprawdę? To to nie było, że trzeba tylko wyjść do wulkanu?
Tak. Nie, na końcu tego parkura w wulkanie jest ta płyta.
No to chyba i tak ja wygrałem. Ha, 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 ha. Dobra, dawaj.
Dobra, widzowie, dawajcie znać, jakiego parkura mamy przejść. Czy w ogóle chcecie takie parkury, czy też nie. Bo jesteśmy w to beznadziejni.
<laughs> No, no hycel faktycznie jest beznadziejny. Mi poszło dobrze. <laughs> Ha, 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 ha.